Karpiku, jednak chyba będą u nas bardziej jarskie, wegetariańskie święta. O, wypuścimy. Ale jak cię wypuścimy, to zawrzemy z tobą deal.
Tak!
Nie jesteś, prawda, nie jest złotą rybką, ale masz tutaj złote łuseczki.
Musisz spełnić nasze trzy życzenia.
Trzy życzenia. A propos złota, ja bym chciał, żeby nasza płyta była złota, albo platynowa, prawda, takie mam życzenie.
Tak.
Drugie życzenie
Żeby wszyscy nasi znajomi i my, i my sami, i nasza rodzina była zdrowa i szczęśliwa. Żeby wszyscy byli zdrowi i szczęśliwi.
we wszystkich polskich domach w te święta. A trzecie, no to żeby stereotyp polskiego hip-hopowca, tego złego, tylko i niedobrego, głupio został przełamany.
Głupiego jakiego.
O,
Wiadomo, że są różni hip-hopowcy, ale...
tak. To jest nasze życzenie, żeby otworzyć oczy ogólnie na kulturę.
A po hip-hop.
No i kochany,
Na dobranoc.
leci.
Tomek, jak zjebałeś!
Miałeś rozbić.
Jak zjebałeś, kurwa! Jak zjebałeś, kurwa, to...
No kurwa, mówisz, że to jest rozbite dotąd. No to skąd ja mogę wiedzieć?
Ale no ty, no zobacz, ja tutaj widziałeś, gdzie ja rozbijam nogą.
Ale powiedz mi, że jest odtąd dotąd rozbite.
Weź go, kurwa, musisz go wrzucać tutaj blisko, przy nas, rozumiesz? Kurwa, kurwa, wejdź, kurwa!
Ale mamy puentę.